Kochani, dzień dobry. Nie bójcie się, to jest tylko guma oporowa. Prosiliśmy, abyście nabyli takie.
Kochani, dzień dobry. Ćwiczenia na barki obiecane przez Igora. Zostańcie z nami do końca. Coś Wam o tych gumach jeszcze powiemy.
Tak, jakiś czas temu dostaliśmy prośbę o pokazanie czegoś na rozgrzewanie barków. Słuchajcie, ja tego używam przed wszystkimi ćwiczeniami, w których później podnoszę ciężary. Guma oporowa nad głowę. Pamiętajcie, że ona jest oporowa, ponieważ w zależności od tego, jak blisko dłoni złapiecie, taki stawia opór. Może być ciężej, może być lżej.
I pamiętajcie, jak jest bardzo ciężko, jeśli guma jest podwójna, to opuszczacie jedną część gumy i jest dużo łatwiej.
Tak, czasami uważajcie, bo można się trochę strzelić, ale to przy nabyciu pewnej wprawy to się nie zdarza. Ok, guma do góry i kręcimy takie ósemki. Do prawej strony w tej chwili. Ja pokażę to bokiem, że guma raz jest przed głową, raz jest za głową. Trochę też pracuje dół kręgosłupa, bo kręcimy też kółka górną częścią ciała. Ok. Odkręcę w lewą stronę.
Ja już, ja już nie wiem, w którą stronę robię, ale to jest fantastyczne ćwiczenie nie tylko na barki, ale w ogóle na całe plecy.
Jak?
Słuchajcie, już y, poczujecie rozgrzanie. Y, rozgrzewajcie barki, dbajcie o nie, dlatego że te barki naprawdę wykorzystujecie na co dzień, bez przerwy. Każde włożenie czegoś do szafki, do, do, na półkę angażuje barki.
Tak, coś o tym wiem. Jak barki się zepsują, bardzo trudno jest je naprawić. Ok. Drugie ćwiczenie. Łapiemy gumę przed sobą. Pamiętajcie, im dłonie bliżej siebie, tym jest trudniej. I naciągamy. Tak jakbyśmy chcieli klatkę piersiową do przodu dać jak najdalej. I napinamy.
Tutaj przepięknie schodzą się łopatki, więc też robimy coś fantastycznego dla naszego kręgosłupa.
Tak, jak jesteśmy już tutaj, to było ćwiczenie, które robiliśmy nachwytem. Robimy teraz podobne ćwiczenie, tylko podchwytem. Poziom trudności minimalnie wzrasta. To jest trochę cięższe, więc możecie rozszerzyć uchwyt.
Złapać szerzej. Mhm.
O, tutaj tu już czuć, że zaczyna się robić ciepło. Bardzo miłe uczucie pojawia się w łopatkach.
Słuchajcie, możecie chwilę tutaj przytrzymać.
Tak.
I tutaj faktycznie bardzo pięknie te mięśnie zapracują.
Znaczy ogólnie przy ćwiczeniach z gumą bardzo dobrze jest robić napięcia i przytrzymywać.
Zwalniamy i przytrzymujemy. Mięśnie pracują.
Słuchajcie, obiecaliśmy, a jeszcze masz jedno ćwiczenie?
Ja mam dużo ćwiczeń.
Ale słuchajcie, najpierw wam powiem, najpierw wam powiem. Słuchajcie, pytaliście o kolory gum. Nie sugerujcie się kolorami, sugerujcie się grubością. Na przykład to jest taka cieniutka guma, która stawia bardzo mały opór, także ona będzie świetna dla początkujących. Ta guma, na której my robimy, taka średnia, no jest znakomita na te wszystkie ćwiczenia. A tutaj już jest taka grubsza guma, na której będziemy za jakiś czas, kochani, ćwiczyć plecy.
To będę sapał.
<laughs> Słuchajcie, są jeszcze takie malutkie gumy, takie mini bands, które też wykorzystamy, żeby wzmacniać barki i do ćwiczeń y, mobility. Słuchajcie, zaopatrzcie się w takie delikatne gumy. One się naprawdę Wam przydadzą. Dobra, dawaj jeszcze jedno ćwiczenie.
Ok, takie szybkie, słuchajcie, jest bardzo proste, ale bardzo piękne. Po prostu podnosimy gumę do, do góry. Ja stoję na gumie. Pani zrobi to samo.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Właśnie jedna stopa, druga stopa, ręce proste i podnosimy do góry.
Mhm. A, i podnosimy nad głowę.
Tak jest. Możemy sobie utrudnić. Możemy zrobić
O tak?
tak, z przysiadem na przykład.
Oj, to jest naprawdę ciężkie ćwiczenie. Chyba powinna mieć tę cieńszą gumę do niego, ale słuchajcie, warto naprawdę. <laughs> Naprawdę, naprawdę warto.
Trzymajcie się. Ciao.